Z biegiem czasu niosę większy balast, a znowu chcę mieć wszystko naraz. To nie jest takie proste, żeby Rzym zbudować w jeden dzień. Może to jest teraz dla mnie kara, niecierpliwość jednak nie popłaca. Ale ciężko gonić postęp, gdy codziennie widzisz nowy sens. Z biegiem czasu niosę większy balast, a znowu chcę mieć wszystko naraz. To nie jest takie proste, żeby Rzym zbudować w jeden dzień. Może to jest teraz dla mnie kara, niecierpliwość jednak nie popłaca. Ale ciężko gonić postęp, gdy codziennie widzisz nowy sens. Jedyna stała nazywa się zmiana. Jak mnie dotyka, to się z nóg zwalam i albo łapię ją za rękę, albo ciągnę z bara. Raz czuję do niej skruchę, raz odchodzę, nie przepraszam. A ona nie wybacza, nieprzyzwyczajenie do niej raczej nie popłaca. Co dzień żyjesz w swojej baśni piku moralnego kaca, siedząc tylko w myślach, do których tak często wracasz, ale po co? Bez nich przecież łatwiej zasnąć nocą. Nie zabierasz zmian do serca, dajesz złą pożywkę losom, kartom, kostkom, które mogły być osą, myślą, co chciały gonić, ale ciągle wątpią i przystają, gdy wpada hajs na konto. Lecz nie o tym teraz, mordo. Niech będzie to zapamiętane, byś wyszykował się na jutro, na nadchodzącą zmianę. Z biegiem czasu niosę większy balast, a znowu chcę mieć wszystko naraz. To nie jest takie proste, żeby Rzym zbudować w jeden dzień. Może to jest teraz dla mnie kara, niecierpliwość jednak nie popłaca. Ale ciężko gonić postęp, gdy codziennie widzisz nowy sens. Coraz częściej zdarza mi się znowu krzyczeć. Dawno już nie miałem matmy, ale liczę. Gdybym nie liczył na siebie, musiałbym już wisieć. Gdy zapomniałem liczyć, nie chciałbyś mnie wtedy widzieć. Pod klatką na schodach gładko siedzi młodzież wyzwolona. Mijamy się z sąsiadką, przepraszam, pardon. Młodzież kultury nauczona, choć nie jeden z nas się gdzieś po drodze zgubił, mając prostą drogę na siłę. Chciał iść na skróty, nie idziesz swoją drogą, jeśli masz nie swoje buty. Nie wychodzisz nigdy z prochów albo wychodzisz na ludzi. Jeśli racja twoja inna, to ja nie będę się kłócił. Ej, twoje myśli jak bumerang, który rzucasz, a nie wrócił. Bo z biegiem czasu niosę większy balast, a znowu chcę mieć wszystko naraz. To nie jest takie proste, żeby Rzym zbudować w jeden dzień.
Może to jest teraz dla mnie kara. Niecierpliwość jednak nie popłaca. Ale ciężko gonić postęp, gdy codziennie widzisz nowy sens. Z biegiem czasu niosę większy balast, a znowu chcę mieć wszystko naraz. To nie jest takie proste, żeby Rzym zbudować w jeden dzień. Może to jest teraz dla mnie kara. Niecierpliwość jednak nie popłaca. Ale ciężko gonić postęp, gdy codziennie widzisz nowy sens.